Aleksandra Cedro. Pokój pośrodku niczego. Liczę ci sztuki i razy. Trwasz jak paczka papierosów, której nie kupuje nikt, oprócz styranego życiem osiedlowym sąsiada. Jak to można palić? Jak tego można nie palić? Okazuje się, że najłatwiej odwiedzać o piątej rano. Tworzysz wtedy lej w miejscu człowieka. Ja jestem przekleństwem grawerowanym na wewnętrznej stronie skroni. Lubię cię, tak jak komary krew. Przyciskasz otwartą dłonią. Sprawdzasz, czy możesz zgładzić. Zgadzam się na brudne ściany i rzeczy w zaklęciach, które wymilczasz. Zimą nie ma komarów. Zamarzamy. Gdzieś w spokoju, który nie ma towarzysza, nadal bywasz do wynajęcia.